Babcia oczywiście nie wie, co jest w środku, bo jakby wiedziała, to by...
Nie no, kto by taką głupią wymyślił? Nie, <laughs> nie bez jaj.
Dobra, chwila przerwy.
Jest ładnie?
Mam zdjęcie zrobić, czy co?
Nie, nagrywaj, bo ja sobie wytnę.
A, no to dobrze.
Czekaj.
Nie, nie będę jadła.
Czemu?
Bo się śmiejecie, coś żeście Nie i koniec.
Ale nie no. No to no jesteśmy.
Jak to co? Na pewno nie wódka, babciu.
Kawka na dobry początek dnia z mlekiem waniliowym, moim ulubionym. Dzień dobry, moi drodzy, witam Was w nowym odcinku. Dzisiaj zapraszam Was na dość nietypowy odcinek, bo będziemy próbować przepis, który jakiś czas temu widziałam na TikToku i bardzo mnie zainteresował. Jeżeli jesteście na TikToku na bieżąco, to na pewno wiecie, co to jest za przepis. Otóż jest to przepis na pastę a la Gigi Hadid. Co jest w niej takiego specjalnego, że ja chcę jej spróbować? Otóż jest to pasta z wódką. Bardzo mnie ciekawi, jaki to nada smak całemu daniu.
Dobra, jedziemy teraz do sklepu kupić te kilka rzeczy, które nam brakuje, między innymi śmietankę 30 albo 36, czosnek, bo widzę, że nie mam. Cebulę wezmę od babci. Tam jest... W jednym przepisie był przecier pomidorowy, a w jednym był koncentrat. Także nie wiem, coś z tego albo kupię, albo tak zostawimy. Wódka w domu na pewno jest. Także <laughs> drogę. Ile chcesz?
To spokojnie.
Ale... A ja tego właśnie nigdy nie jadłam.
Żyję.
Tego zielonego. No dobra.
Nie no. A nie, to jest ten, to jest chyba.
No ja nie jadłam tego nigdy zielonego.
To weź jeszcze jeden ten. No dobra, dobra, szybko.
Zawsze jak jestem z Julką gdzieś samochodem, to ona zawsze chce myć samochód. Także nie narzekam.
Nie chcę gadać.
Nie, nie do ciebie, do telefonu. To jest szybko. Ja wiesz, że mnie... O, chciałam ci powiedzieć właśnie, że mnie umyłaś.
No i co?
Jesteśmy już w domku, a ja zaczynam robić ten słynny makaron, czyli już pokroiłam sobie cebulkę, zaraz wleci czosnek. Jednak wymieniłam śmietankę na trochę inną, bo w sumie była tańsza i tak nie wiadomo, jakie to wyjdzie. Także robimy.
Ułatwiłam ci zoomowanie. Dobra, łyżka oliwy. Zasada numer 1.
To mnie w lustrze widać?
Jak <laughs> poznajecie kogoś sławnego, to udajecie, że go nigdy wcześniej nie znaliście.
To przypalił coś.
Nie. Właśnie tak kończy chłop, który zdradza. No. Kosa, nóż. Zaraz wleci tutaj czosnek. To są 4 łyżki koncentratu.
Raz. A! Dwa. Trzy. Czyli prawie cały. Zoom na patelnię poproszę. Nie taki zoom! Matko jedyna, nie no, zrobiła zoom ty.
Matko jedna, nie no idziesz.
Idziesz do domu.
Spoko mogę?
Ile tam z tym sosem, dobra?
Ale weź włącz oko, bo się gotuje.
Którą bierzemy?
Nie wiem. Ty wódkę pijesz?
Nie piję. Sznaps nie, bo to gruszka.
No nie, no co ty. Jakiejś czystej nie masz?
Ale tam nie żołądkowa, to menelska.
No ale też tego. <laughs> Żołądkowa najgorsza wódka. Absolut.
Zamknięta jeszcze.
Trzeba stworzyć.
Myślisz, zjadała?
Ale przestań.
Czekaj, bo tam z tyłu jakaś jest. Wezmę.
Ja pierwszy raz piłam alkohol na mojej 18.
A ona też jest. Ej, bo ta coś się otworzyło samo.
No to po co to robisz? Też możesz dać chyba.
Tak na pewno.
No nie?
Nie. Właśnie widać, jak ja wódkę piję. Wcale, że nawet nie umiem jej otworzyć.
No tak chyba, no bo się nie odkręca, no nie widzisz?
Nie no, kto by taką głupią wymyślił? Nie, <laughs> nie, bez jaj.
Dobra, chwila przerwy.
Czekaj, to będzie może ten do miniaturki.
Nie wiem, ale to co ci wypadło. Nie wiem. W sumie oba. <laughs> Nie trącaj mnie.
Ty no, żeby nie przesadzić. Żeby mama nie szczaiła, że wzięłam.
No, czekaj.
Dobra, 50, dobra.
1/4 szklanki, no to 60.
Dobra, 50. Dobra. Dobra.
Żeby mama się nie szczaiła. Wcale mama filmiku nie obejrzy.
Nie ta wesołowa? Ja zaraz zobaczę, co tu kurwa narobiłam.
Jak to co? Na pewno nie wódka, babciu. A i patrz, jaki ładny sosik się robi. Swoją drogą to się makaron, woda gotuje, już przydałoby się wrzucić makaron. Zaraz najpierw soli. Dużo soli załatwiamy. Leci.
Czemu
Czemu zadajesz takie pytanie?
Nie wiem.
Kiedy nagrywam? Dobra. Będzie tyle. Nie zważy?
Nie.
Pewno?
Nie wiem.
Dobra, najpierw tyle. Czekaj, bo jeszcze chcę do TikToka. Teraz mamy... Myślałam, że mi to nagrywa. <laughs> Teraz mamy zredukować to wszystko. Szczerze mówiąc, nie wiem, jak to ma się stać. Może na większy ogień wezmę.
Nie.
Nie?
Nie, gotuj, to się samo zredukuje.
Tak?
A to w ogóle gaz masz włączony.
Tak, tylko właśnie on zmniejszony w ogóle na maksa.
Dobra, nie, no mocno nie, bo ci zetnie strasznie.
O, spasiba. Dodałam resztkę parmezanu. Teraz to wymieszamy. Jeszcze chwila na patelni i będziemy próbować. Makaron a la Gigi Hadid gotowy. Próbujemy, dawaj, na żywo. Dodałam jeszcze na górę troszeczkę parmezanu. Ale nie widać cię.
Dobre.
Tak?
Mhm.
A tobie jak?
Takie ja. Jakiś, nie wiem, coś mi...
Pieprzu sobie może.
No nie wiem.
To jest ciemny makaron?
Tak.
Tak.
Dla mnie bardzo dobre.
No jest. A żeby sama zrobić, zrobiła. <laughs>
Coś oni tu nakućkały.
Nie.
Może coś się stało.
No gdzieś go mam, nagrywam, nie mam czasu.
Rodziców nie?
Może gdzie Lena na przystanku.
I co? Babcia oczywiście nie wie, co jest w środku, bo jakby wiedziała, to by... Mi tak nawet smakuje, nie czuć w ogóle tego głównego składniku jakby, nie?
No.
Jest git.
No to po prostu piekło.
Jeszcze możesz sobie pieprzem trochę wziąć. On taki...
Dzięki.
No właśnie powinien być taki ostrzejszy.
Gorąco.
Nie, nie będę jadła.
A.
Czemu?
No bo się śmiejecie, coś żeście tu dali.
Ale nie no.
Nie i koniec.
To się na mnie coś śmiało.
No patrz, my jemy.
Wy możecie mieć co inne na talerzu.
Posprzątane jest.
Barbara.
Mi tam smakuje. No słuchajcie, makaronik zjedzony. W sumie na początku był taki trochę dziwny. Dosypałam sobie jeszcze troszkę pieprzu i w sumie muszę przyznać, że bardzo, bardzo mi posmakował i z chęcią jadłabym go częściej, ale nie wiem, czy to jest dobry pomysł, patrząc na to, że on jest właśnie z wódką. Ale jest bardzo dobry i polecam spróbować. No, także ja dziękuję Wam za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli takie filmy Wam się podobają. Subskrybujcie mój kanał, pamiętajcie o Instagramie, żeby być tam ze mną na bieżąco oraz o TikToku oczywiście i do zobaczenia niedługo w nowym filmie.